Halo, halo, cześć, witajcie. Szczęść skrzynką, nazywam się Zony i tutaj będziemy właśnie dzisiaj kurwa mocno dawać do pieca. O, mam nadzieję przynajmniej, mam nadzieję. Co tutaj teraz będzie? Oczywiście jackpocik, czyli kostka możliwa w trafieniu dla widza. Co jeszcze jest możliwe? Możliwe jest to, że z kodem ZONY możecie... Obecnie nie ma miejsca. Globalna awaria systemu Blik. Zachęcamy do skorzystania z innych metod. Okej, to jest w momencie kręcenia tego odcinka, ale w momencie, kiedy on jest publikowany. Z kodem ZONY dziesięć procent bonusu i darmowe dwa złote dziesięć groszy dla nowych użytkowników. Dla nowych użytkowników dwa złote dziesięć groszy. dziesięć procent bonusu przy doładowaniu oczywiście jest dla każdego, czyli jak ładujecie sobie na przykład całego bitcoina, to macie kurwa bitcoina i kurwa jeszcze jedną dziesiątą tego bitcoina. Flame test. Średnio, ale tak to jest. I za dyszkę można sobie wziąć udział. O, proszę bardzo, rozdał się Falchion Knife po sześciu dniach, a zwycięzcą tego noża jest pan Stawiara. Gratulacje, kochaniutki, yy, zwycięstwa. Rozdamy kolejny prezencik. Yy, niestety nie odblokowali mi jeszcze. Dali mi bonusik dwa tysiące dolków na dokończenie odcinków z pierwszego elementu współpracy. I teraz są takie jaja, że ja tutaj nie mogę rozdać tych skinków dalej, ale już walczę o tą blok, odblok, odblokowanie. Dwa koła doładowali, ale teraz jeszcze czekamy na nasze osiem koła dolców w skinach dla widzów. Także dzisiaj niestety albo istety musicie się zawolić, zadowolić tylko Huntsmanem za e, dyszkę. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni chociaż z takiego Huntsmana. E, a my sobie teraz tutaj przejdziemy do rozdawania skinów za odcinek ostatni. On w ogóle jakoś się zwiralował. Co prawda tytuł też jest Bitwa za czterysta ka. To nie jest scam. Była ta bitwa, nie moja, ale ją oglądałem. Yy, I sobie tutaj właśnie rozlosujemy. Może ktoś trafi jackpot, może nie, ale pyk. Startujemy. Komentarzyki się muszą załadować. Widziałem tutaj tysiąc dwieście czterdzieści jeden komentarzy. Pick a winner. Ostra bitka w chuj. Bot Michael sadzi Big Sracici. <laughs> Dobrze, Kuba T V. Yy, ostra bitka to było hasło klucz. Także to już hasło klucz jest. Jeszcze tylko drugi komentarzyk. No, tutaj widzę Clash Royale. Użytkownik Clash Royala. Pyk, może wygra jeszcze raz. Niezły pojeb z tego typa. <laughs> Niestety Kubuś nie wygrał jackpota, ale zachęcamy do udziału w tym odcinku. Hasło klucz będzie niedługo podane. Ostatnio chyba było napisane, bo ja się tak zagadałem, że zdecydowanie o tym O tym po prostu zapomniałem. Dobra, tu wam coś, chłopaczki, rozdamy, rozlosujemy. Eee, a teraz sobie zrobimy odcineczek już. Przechodzimy do odcinka. Przechodzimy sobie do odcinka i co? Case battle'a, może jakaś będzie dobra, może jakaś nie. Yy, a tu mu się wpierdolę na ostatniego. Na rozgrzeweczkę. No i dzisiaj byłem też zagłosować właśnie w wyborach prezydenckich. Teoretycznie mogę powiedzieć na kogo, bo odcinek chyba zobaczę dopiero publikację jutro. A jutro nie ma ciszy wyborczej. Także oddałem swój głos na pana Brauna. Na pana Grzegorza z gaśnicą. W latarniku wyborczym mi tak wyszło. Zresztą jest to człowiek, który ma ogromne jajca, robiąc rzeczy, które robi. Ja po prostu, może osoba, która się nie zna, chciałbym po prostu polityka, który faktycznie jak coś faktycznie jest kurwa konkretny. Gasi jakieś kurwa hanuki, gasi jakieś inne rzeczy, podpala flagi jakieś ukraińskie. To ja to jak najbardziej na przykład popieram, bo yy, to jest chore, to jest chore, że wszędzie obok polskich flag wiszą ukraińskie. We Wrocławiu to też się dzieje. Ja chyba dołączę do tego ruchu, bo Polska to jest kurwa Polska. Widzieliście w innym kraju, żeby gdzieś kurwa wieszali, yy, nie wiem, nasze flagi czy coś? No, nie podoba mi się to. Głosuję na Grzesia. osiemdziesiąt jeden procent poglądów mamy jakby wspólnych. Latarnik wyborczy tak powiedział, więc tak niech zostanie. Mam nadzieję, że pójdzie mu dobrze. I break, breakoucik. Zróbmy sobie takie klasyczne skrzyneczki. Może dzisiaj tutaj, może nie dwadzieścia, może dziesięć na start. I takie może jeszcze. Eee, więc to tak. I kurczę, szkoda, że niektórzy ludzie mają coś takiego, że mm, na przykład idą na wybory, albo nie idą, bo ich głos nic nie zmieni, a potem na przykład narzekają. Uważam, że nie powinieneś narzekać w momencie, w którym nawet nie idziesz na głosowanie, tak? Bo takich osób na pewno jest dużo. O, tu się nic nie zmieni, tu się nic nie zmieni. I jeśli masz też świadomość tego, że twój kandydat ee, że twój kandydat na przykład ma małe poparcie według sondaży, to uważam, że i tak powinieneś pójść na niego zagłosować, bo takich osób jest wiele. A jeśli my zbierzemy się w kupę i nie wiem, będzie no, załóżmy milion takich Polaków, to powiedzmy, a mój kandydat ma tam jeden procent w sondażach, ale ten milion pójdzie właśnie i oddaj tak głos, to zobaczcie, jaki to daje wiatr w żagle. Jaki to dodaje wiatr w żagle tej osobie przy kolejnych wyborach. Dlatego ja uważam, kurwa mać, motylek, bo tu przez breakoutów motylki lubią lecieć, ale no nam niestety nie poleciało.
To uważam, że powinno. Powinno się głosować zawsze i zawsze według własnych, yy, według siebie samego, własnego wyboru, własnego zdania. Bo ja kiedyś po prostu się w ogóle nie interesowałem, szedłem z mamą i zaznaczałem tak, jak moja, moja mamuśka po prostu gdzieś tam mi powiedziała. To były pierwsze wybory, w których zagłosowałem według mego siebie. Jestem z siebie bardzo dumny i też polecam wam to robić. Jeśli wam się teraz nie udało, no to może następnym razem wam się uda. Ach, młodzieży, młodzieży. Żebym ja taki stary chuj wam musiał takie rzeczy mówić, ale wierzę, że zagłosowaliście, więc hasło pod tym odcinkiem, hasło klucz, niech będzie zagłosowałem, ale jeśli nie zagłosowałeś, to tak nie pisz, ale stworzymy chociaż pozory, że wszyscy zagłosowali tutaj w komentarzach, więc yy, niech to tak wygląda chociaż tak przychylnie. Dobrze, Gemstone Case to jest kurwa bardzo mocna sukia. Bardzo mocna sukia. Ostatnio ten potężny gej, proszę bardzo, nam wyłączył. A na awatarze widzę yy, <laughs> pan Denis. No, ciekawe, co to, co to za zawodnik jest. O! Elegancko! Doppler Face jeden M dziewięć Bajonecik. Yes! Je, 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 je! Ale przydałoby się coś jeszcze tutaj szpachnąć. Też i tak jest już dobrze. Jest na plus, ale trzeba jeszcze to dociągnąć do końca. I jeszcze teraz jakiś kurwa banger? Niestety nie, ale te nawaje tutaj powiem wam, że też swoją cenę trzymają i są całkiem ciekawe. dwadzieścia dwa z osiem czterysta. Yy, Okej, fajne, fajny profit. Czuję się teraz niebezpiecznie, więc zagramy na dwie skrzynie i zobaczymy, yy, co tutaj się wydarzy. Bot Rosso. Bat Plagi tysiąc pięćset Doppler Face. Ciekawe, ciekawe. Zobaczcie, że tu każda kosa, no może poza tym gutem, daje całkiem dobry profit. Jeden y, underdog. Muszę tutaj, wiecie, teraz nie czuję się pewnie wchodząc w dużą bitwę, bo dwa winy z rzędu. Potrzebujemy tak z trzech luzów z rzędu, żeby potem coś kurwa grubszego tutaj uknucić. Dobrze. Aha, underdog, znowu wygrałem. Kurwa mać. Dwa razy. Opuść, opuść. Twórz. Gemstone Case. Nie, to jeszcze nie, to jeszcze nie. E, Jestera zacząłem dawać. Kurwa, nie wiem, czy kamerka jest w dobrym miejscu. To też możecie mi napisać w komentarzach, czy kamerka może tak być, czy, czy nie może tak być. Underdog. Three peoples. Three people underdog. Tak sobie zróbmy teraz.
O której jest obiad? Nie wiem. Yy, jak będzie, to będzie. Ja teraz nie mam czasu. Yy, Doppler Face jeden. Yy, no. Może być. Trzy razy Guti. Trzy razy Guti. Guti again. No ale tu raczej... No nie, no jeszcze jest szansa na wina. Już nie ma szansy na wina, ale gdybym grał na dwie osoby, prawdopodobnie bym wygrał, ale potrzebujemy teraz trochę przegranych naładować. Standardowy. pięć, cztery case'y. Trzy osoby. Niech będzie, niech będzie. Musimy tu troszkę zamotać. Także ja miałem w głowie, że kurwa wiecie, ja mam dobrą bardzo intuicję, a intuicja w życiu po coś jednak została stworzona. Intuicja w życiu została stworzona po to, żeby z niej korzystać. Tak jak Spider-Man na przykład miał tam swoją tą kurwa moc. Chciałem przegrać, a teraz wygrywam. Może właśnie powinienem, może dzisiaj jest dzień wygrany. Dzisiaj powinienem właśnie jebać kurwa na ostro. Dobre trafy. I teraz zrobimy coś takiego. Do tego się nikt nie spodziewa. Całuję kurwa w oko. Kurwa, ale... A! A bo to underdog! Jebana! Ale do, do, ja chyba dzisiaj jestem w, ja chyba dzisiaj jestem w ferworze zwycięstwa. Nie wiem, czy powinienem grać underdoga. Ja chyba dzisiaj mam po prostu dobre dropy. To już jest, to, to widać po prostu gołym okiem. Kurwa, może! To i tak nie było do, nie była dobra bitka, ale kurwa, no minimalnie. dwa, cztery, jeden, dwa, pięć, sześć. Jest! Jest! Uuu! O kurwa, aż, aż mi się słabo zrobiło. Gamma Doppler Emerald sto dwa. I jeszcze wciskam face'a. Tylko, ja tylko patrzyłem na swój drop. Jak już wiedziałem, że jest good, to już kurwa mogłem się cieszyć. Ha! I tym oto pięknym akcentem wydaje mi się, że możemy po prostu dzisiejszy odcinek zakończyć. Zakończyć z pozytywnym rezultatem. Karambity mi się nie podobają. Jeszcze Gamma Dopplery to już najmniej. Najlepszy moim zdaniem jest Ruby. Potem najlepszym zdaniem jest właśnie Szafir. Na końcu jest yy, Gamma Doppler. Niestety, yy, albo istety, ważne, że coś jest. Za dziesięć złotych do ładowania z kodem ZONY, tutaj właśnie w tym plusiku, możecie wziąć udział w Huntsman Knife'ie sobie. Yy, proszę bardzo, już jeden tutaj Denio dołączył podczas kręcenia odcinka. Yy, taka jest kostka dla Was, ale jak odblokują mi, no to tak jak Wam obiecałem, będzie yy, parakord. Parakord będzie na pewno wrzucony na konkurs. Także co, dziękuję Wam ślicznie za ten odcinek. Trzymajcie się wszyscy cieplutko i życzę Wam po prostu udanego dnia. Nira.